Cześć, tu Ania. Dzisiaj przed Wami krótki haul zakupowy, ale bardzo treściwy i pierwszym sklepem, do którego się wybrałam, było Parfois. I w Parfois kupiłam sobie, to właściwie nie było prawdziwe Parfois, tylko outlet, o którym już wspominałam, na warszawskim Ursusie. I pierwszą rzeczą jest taki piękny pasek. To jest pasek, który zapinamy na zatrzaski z tyłu, w talii. I on z przodu ma taką sprzączkę z dwoma bardzo fajnymi lwami. Wygląda pięknie z bardzo wieloma sukienkami, bardzo elegancki jest. Kosztował <laughs> dwanaście złotych, czyli prawie za bezcen. Kolejną rzeczą z Parfois taki piękny naszyjnik z ogromnym kryształem. On bardzo ładnie prezentuje się na szyi i ten naszyjnik kosztował mnie piętnaście złotych. I trzecią, już ostatnią rzeczą, wcale nie ostatnią, oszukuję. Teraz się zorientowałam, że mam jeszcze przecież drugą reklamówkę z Parfois, bo robiłam tam większe zakupy. Jest taki piękny wisiorek. On wygląda w ten sposób, że zapinamy go tutaj. On ma takie dwa pętelki. Zapinamy go tak. I te pętelki mogą wisieć tak luźno, albo można je związać i wtedy one tworzą taki, taki jeden duży frędzel. Bardzo, bardzo ładny, wygląda jak vintage. Szalenie mi się podoba ten design. Taki lekko a la art, art deco. Bardzo, bardzo fajna rzecz. I teraz chyba rzecz, która się, której z Parfois się najbardziej cieszę, to nauszniki. I one kosztowały mnie trzydzieści złotych. Są super miękkie, tutaj mają takie skórzane wykończenie. Bardzo, bardzo fajne. Ja się z nich naprawdę cieszę i, i już nie mogę się doczekać, żeby było trochę zimniej, żeby mogła je już nosić. Teraz już naprawdę ostatnia rzecz z Parfois to bardzo fajny, piękny, kraciasty szal, który kosztował mnie, uwaga, dwanaście złotych. Wygląda tak o i będzie mi bardzo pasował do rzeczy, które Wam zaraz pokażę. Drugim sklepem, do którego zawitałam, jest również outlet, tym razem Vero Mody i tam również szaleńczo się obkupiłam. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest bluzka. Wygląda w ten sposób. Taka delikatna mgiełka. Ona ma taką formę, o, tu jest dobrze widać, takiej serwety, ale jest ładnie tutaj zszyta po bokach, dzięki temu podkreśla również talię, bo wiele takich bluzek a la takie serwety, jak ja to nazywam, nie podkreśla, a ta wygląda bardzo, bardzo ładnie. Kiedyś Wam pokażę w stylizacji i ona kosztowała czterdzieści złotych. Kolejną rzeczą jest taki sweterek w pięknej butelkowej zieleni, który z przodu jest taki ala skórzany, a z tyłu jest zwyczajnym takim cienkim sweterkiem z pięknymi rękawami i ten sweterek kosztował mnie również czterdzieści złotych.
I teraz niespodzianka. Pani przy kasie powiedziała mi, że tego dnia w outlecie było, była taka, dokładnie w sklepie Vero Mody, była taka promocja trzy w cenie dwóch. I powiedziała, że mogę sobie jedną rzecz wybrać jeszcze gratis. I gratisowo wybrałam sobie coś fenomenalnego. Taką piękną, czarną sukienkę, która ma tutaj takie poduszeczki z skórzanymi wykończeniami. Bardzo ładna, jest klasyczna, dopasowana, pięknie skrojona. Naprawdę cieszę się. O, o zwyczajnie tu jest taka o, do kolan. Bardzo ładna, klasyczna sukienka, która wydaje mi się, że posłuży mi bardzo długo. I pomyślcie, że zakupiłam te trzy rzeczy za osiemdziesiąt złotych. Szaleństwo, to są ceny po prostu jak w second handzie. I teraz ostatnia rzecz z Vero Mody to tak samo w outlecie piękna kurtka. O, ciężko mi ją będzie tu pokazać, nie zmieści mi się w kadrze. Jest to taka w kolorze pięknego bordeaux. Kurtka wypełniona gęsim puchem, taka bardzo długa. O! O. I ona jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie wykończona. Ma bardzo fajne detale i ona kosztowała mnie sto dwadzieścia złotych, czyli naprawdę niewiele. A co ma fajnego? To ma tutaj w środku kieszonki w okolicach piersi, które są wykładane, w ogóle wszystkie kieszenie w tej kurtce wykładane są polarem i są tak niesamowicie ciepłe, że jeśli ktoś nie znosi rękawiczek, to taka kurtka to dla niego po prostu <laughs> zbawienie, bo może włożyć sobie ręce w takie właśnie ciepłe kieszenie i, i cieszyć urokami zimy. I ostatnią rzeczą, która nie jest z Vero Mody ani z Parfois, to handmade i to są takie cudowne kolczyki. To jest sutasz. Jeżeli nie wiecie, co to jest sutasz, to jest taka metoda, z takich cienkich niteczek wyrabia się piękne wzory, łączy się je z koralikami i tutaj taka fajna dziewczyna na Vinted je sprzedawała. Ja zobaczyłam te kolczyki i stwierdziłam, o nie, ja je muszę mieć. Są naprawdę cudowne. I o, zobaczcie. I zamówiłam przez internet, kosztowało kilkanaście złotych. Naprawdę piękna robota i ja już się nie mogę doczekać, jak aż je założę. Oczywiście adres do, do tej dziewczyny podam Wam w opisie do filmiku. Możecie zobaczyć, czy, czy podobne gdzieś tam sztuki się znajdują. To by było na tyle. Mam nadzieję, że zakupy Wam się podobały i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!